Mówienie U W za jeden K, ale to będziesz na Discorda wbijał i mówił za mnie. Co ty na to?
Huntress.
O kurwa, na tą mapę.
<laughs> No to nie. Za tysiąc punktów kanału A T M mówi U W.
Ja pierdolę. Odjeb się.
Dawaj to. Zamówiłem to.
Nie.
Tak.
Mogę ci to dać.
N- nie, chcę latarkę!
Masz. Nie, ja chcę latarkę na Huntress.
Ty chamie. No i kurwa, przez ciebie nie trafiłem markowej części. Drugi raz.
Oj, drugi raz.
<laughs> Bo się gibasz, jak nie powiem co.
Ja spierdalam stąd. <laughs> W szafce siedzisz?
Ta, w szafce, w szafce. A ona stoi i się patrzy na te ciała, co leżą.
Mo- Może trzeba jej poświecić.
Co ona robi? Do... Kurwa, zagląda do wanny. Co ona pierwszy raz na tej mapie jest?
Może ją ciśnie.
Chciałem wyskoczyć i ją ogłuszyć, ale wyszedłem powoli, a ona nie zauważyła, że wyszedłem.
To ja się patrzyłem na czat <laughs> i sobie stoję za ścianą, bo ona doszła do, do samego końca ściany prawie, że mnie nie widziała. I akurat gena ktoś zrobił, bo biegła tam.
Dobra, chodź tu tego gena robić, a nie.
No przecież jestem po drugiej stronie.
A, no dobra. <laughs> Nie zauważyłem. <laughs> Ta przychodzi, był dzisiaj. Był dzisiaj latarkons. A my dzisiaj mieliśmy Huntress tylko ze trzy razy może? Nie wiem nawet. Ile razy dzisiaj na Huntress graliśmy?
To jest drugi raz.
No, no to drugi raz, może trzeci.
Goni kogoś?
Ja już z przyzwyczajenia do szafki wchodzę, a pod skrzynkę tu przyszedłem.
A dobra, do kibla chyba idzie.
Tego nie chcę.
O, za Dwightem chyba biegnie.
Bardzo dobrze.
A Simba teraz jaką pasę ma. Drugi raz pod rząd pierdolnął.
A, zaraz i tak wszystko przejebie.
No ale chociaż będzie miał co przepierdolić. Niektórzy nawet nie mają co przejebać.
A to nie wiem czemu. Nie wiem czemu tak trafiałaś. Dobra, gdzie są jakieś geny?
O.
Kur...
Czemu ty leżysz?
<laughs> Ja też widziałem, jak Dwighta goniła.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Ech, te przyzwyczajenia.
Ty tu robiłeś gena obok, co wisi, czy nie?
Nie. A, <laughs> ja nie. Czy ona kampi?
Powiedzmy.
A, ja tu w szafce czekam, aż odejdzie, żeby cię zdjąć. A ona się już wraca.
No, już się wróciła. Nie trafiła mnie trzy razy toporkiem i się wróciła. No ładnie.
No kurwa.
Ktoś tu gra bez off the record. O!
<laughs> Flashbang!
No i tak, i tak za nim biegnie, no.
Dobra, idę sobie nowego flashbanga zrobić, bo zmarnowałem jednego.
Ja ci dam.
<laughs> To nie jest po to, tylko po to, żeby trollować z Headonem.
Aż... Żebyś rozwalił Hunted Grounda chuju.
<laughs> I tak jesteś ranny, co ci za różnica.
Ale rzucę, pokażę jej ciebie.
Ale wszedł ładnie fleszyk.
Nie wiem, jak ten hit nie wszedł, nie? Że go nie dostałem.
Dwa dni watch time, no nieźle. Hm. Ale nie tak mało.
O nie. <laughs> Jak się ładnie patrzy.
To ja flashbangi zużywam, drogocenne, a ty się i tak dajesz powiesić. Ech. To za troll. Ufufu. Ona wie, że może rzucać toporkami, czy tak nie bardzo? A wie, dobra.
Wie, no. Kogo goni?
Mnie. Dostała paletą właśnie. Cześć. Czemu? Głupi. No i za tobą poleci pewnie.
<laughs> A jak?
Haha, bardzo dobrze.
<laughs>
<laughs> Przyszedł mnie steabagować. Poleciała za nim. <laughs> No dobra, w końcu random się do czegoś przydaje. Dobra, gdzie jesteście? Potrzebuję leczonko.
Ja u góry gena robię. O, ja jestem nad nim akurat, co wisi. A ty masz ten pokrewieństwo, nie?
Nie.
Kam... Nie masz?
Nie mam, nie mam.
Bo ja bym go zostawił, niech sobie wisi do końca już, nie?
Akurat na zrobienie dwóch genów mówisz?
No. Chyba ona chyba do mnie biegnie.
A ty tam robisz.
Albo kampi go. Albo kampi go.
No trudno.
Kampi go chyba.
Dawaj leczenie. A ty też ranny.
No, kampi go. <laughs> No. Ciekawe, czy toporkiem w niego napierdala, czy w kogo?
No nieźle.
Ty jesteś Simba gdzieś obok niego, nie?
Pięć dni.
Nie.
A no to... Chyba ta.
Byle się sam nie zdejmował, jebaniec. Robisz gena gdzieś? I <laughs> jeszcze sobie toporki wyciąga przy nim. <laughs>
Czy ona go bije tam dalej?
Słyszysz? Słyszysz, słyszysz jak ona go napierdala tam?
Ta. No.
No nie poddawaj się.
No i się poddał. Kurwa. To przypału zrobiłem.
O nie. Co zrobiłeś? Zeskoczyłeś na nią?
Ta, zeskoczyłem jak biegła i nie zdążyłem do szafki. Ej, ona zgubiła... A, bo on tu hak przecież tracił, nie? Dobra, siedzę w szafce. Zgubiła mnie. Zgubiła mnie, ale wraca się, wraca się.
My mamy bramę na dziewięć dziewięć.
Tylko gdzie?
Nie wiem.
Head on i flashbang. To jest to. Nie wiem, gdzie mam biec. Na górze jestem.
Zostawiamy go.
Jedź, kurwa, dam, zostawiamy go. Zaraz. Gdyby nie ja, to już byś dawno martwy był. Otwierać mi tu bramę.
Ty, ona biegnie tu do nas. Dawaj, świecimy ile tylko wlezie.
Blokuj go, blokuj go.
Ci zaraz zablokuję. No to są najlepsze młotki na świecie, no. Mm, nie ma co.
Nie wiem, o co mu chodzi.
Ja pierdolę.
O kurwa. Ale dawno na niego nie grałem, ja pierdolę, chyba z pół roku.
Pół roku. <laughs>
Sorry.
Goni już kogoś?
No trudno. No.
Nie.
Ale wiesz, nie musisz używać, zawsze to wartość kolekcjonerska. Ej, no to my dzisiaj pierwszy, ja na niego gram serio pierwszy raz od nie pamiętam jak dawna. Robicie geny?
Nie.
A no to dobrze.
A ty?
Nie. Nie no, mam osiemdziesiąt procent prawie.
Kurwa, biegnę. Słyszę gdzie. Siema.
Dobra, ja muszę wejść do szafki flesza zrobić, nie?
Piwnica w szaku.
Dobra, udało się. Jedno, a nie, tu dwie, dobra. Jest slocik? Nie ma na razie, ale podejrzewam, że będzie niedługo.
Jebana.
Chociaż zresztą ten Simba mówił, że on może iść sobie na killera. Hej.
A ty idziesz zaraz Legion?
Ej, co to było?
No, w sumie niedługo będę kończył. Zapomniałem, no.
Czemu ten gen wybuchł?
Nie wiem.
Sorry. A której?
No, przed drugą jakoś.
A będziesz później czy nie?
Nie wiem. Chyba, ale w sumie nie jestem pewny. No bez kitu, ja niedługo muszę kończyć przecież.
W szaku. Wyszedł z szafki. Znaczy na pewno się tam tepnął, ale nie wiem, czy wyszedł w sumie.
Nie, dobra, to pójdziecie, ja przecież pójdę na killera.
Będziesz ich napierdalał.
Sorry. No i dwa wiszenia były, ale już tylko dwa geny zostały. Leć tu. Za tobą. Kurwa.
Tak, tylko weź w nocy gena znajdź.
<laughs>
No ładnie.
Flashbang Master, kurwa. Ale potrzebuję leczonko jakieś. I nie wiem, gdzie biegnę.
O, jakiś świecący heksik.
Oby nawiedzona ziemia. Dawno nie było. A co ty mówiłeś, Areza, z tymi emotkami? Ta z pistoletem jest za drugi poziom, ta z hajsem za trzeci.
Dawaj, ja cię pierwszy, bo to już masz dętkę.
<laughs> Nie widział nas. Co za lamus.
Jakiś gen gdzieś coś?
Leci tu, puść, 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 puść. No nie, serio, kurwa. O.
No nieźle.
Pożeracz.
Trzeba szukać. Odejdź, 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 odejdź. Kurwa. Dawaj, wyleczę cię. A on już umarł.
Chuj tam. Chuj tam z tym wyleczeniem, jak i tak nawiedzoną ma.
Dobra, no w sumie.
Znaczy nie nawiedzoną, tylko tego.
Pożeracza, no.
Pożeracza.
Czyli jednego heksa zniszczyliśmy, tak?
Tak, tak, ja zniszczyłem. No weź to w tej kukurydzy zajebanej znajdź to, nie?
No, bez kitu. Kurwa, no musimy, musimy znaleźć, zanim go zdejmiemy, nie?
Aha, teraz... Weź teraz... Weź teraz po ciemku znajdź, kurwa. Ty, mam. Nie, nie mam.
Masz?
Nie, nie mam, nie mam.
Kurwa.
<laughs> Jaka kurwa misja po ciemku znajdź heksa, ty.
No.
A on tu jeszcze jest. No, on tu jest.
Kurwa, nie zdążyłem do palety. Ajaj. Za tobą poleciał. W szaku nie było chyba, nie?
Nie.
No to chuj. Po grze.
Jak, kurwa, w tych ciemnościach go nie widać w ogóle.
No nie, nie. Znalazłem. Doczołgałem się do niego.
A nie za dużo to daje.
No. I się cieszy, jebany śmieć. <laughs>
<laughs> Tak mu fajnie łeb lata.
Łatwo. A, cztery procent. I do klapy prosto. Albo następnym razem. Ja jebę. Tak blisko, tak blisko był ten totem, nie?
Dobra. A, ostatnia, co?
No, chyba ta.